Czwarte miejsce polskich skoczków narciarskich w ostatnim w tym sezonie konkursie drużynowym. To były drużynowe loty na mamucie w Planicy i Polacy, jeżeli chodzi o drużynówki w tym sezonie, zaprezentowali się bez wątpienia najlepiej. Latali daleko, powyżej dwustu trzydziestu metrów, walczyli w dobrze, silnie obsadzonym konkursie do podium. Troszkę zabrakło, ten dwustuczterdziestometrowy skok Stefana Krafta pozbawił nas marzeń i złudzeń, ale ostatecznie to jest czwarte miejsce. Przed nami Austria, przed nami Norwegia i przed nami Słowenia, która przed własną publicznością wygrała w sposób absolutnie bezdyskusyjny.
Musimy się zadowolić radością z przyzwoitych skoków. Też przeciwnicy skakali tak jak, tak jak trzeba, no nie, nie ułatwiali nam zadania w żaden sposób, więc, więc wydaje mi się, że to była równa walka i myślę, że włożyliśmy tutaj serce, pokazaliśmy, że, że walczyć potrafimy i, i myślę, że tutaj to jak najbardziej jest, jest plusem. No ten mały minusik jest taki, że jednak, że jednak pi czwarte, no.
Ale loty to jedno, także to, co działo się po konkursie, myślę, że jest ważne w kontekście przyszłości polskich skoków. Kamil Stoch, Dawid Kubacki i Piotr Żyła dość wyraźnie, jednoznacznie opowiedzieli się za tym, że nadal chcieliby pracować ze zwolnionym z kadry trenerem Michałem Doleżalem.
Nie dano nam szansy tego naprawić. Mówię tutaj o całej grupie, bo ja uważam, że trener jest w dalszym ciągu naszą rodziną i będę o niego walczył. Uważam go za świetnego fachowca, uważam, że przy nim się rozwijam, że w dalszym ciągu mam potencjał, który mogę wykorzystać.
Trener Michał Dolezal mówi, że w takiej sytuacji byłby w stanie rozważyć propozycję z Polskiego Związku Narciarskiego, ale czy ona nadejdzie? Trudno na razie odpowiadać na to pytanie. Jasnym jest, że przed nami jeszcze jeden konkurs w tym sezonie Pucharu Świata. Niedziela, godzina dziesiąta. Zaczyna się ten konkurs. Wcześniej nasze studio w T V N-ie, Eurosporcie i oczywiście w Playerze.